Witajcie. Dzisiaj postanowiłem tak pokrótce z grubsza zwiedzić sobie lokomotywę SM42 6DgB, czyli kiosk tak zwany. Nie wiem, od jakiej części zaczniemy, może od silnika spalinowego. Tak, wiadomo, jak to się prezentuje z zewnątrz, każdy kioska zna, ale w środku może nie każdy. Więc przejdziemy do przedziału sprężarki. Co my tu mamy? Wentylator chłodzenia silników trakcyjnych. Oczywiście silnik z wentylatorem. Tu są bezpieczniki i załączenia baterii. Mamy, co tutaj jeszcze? Mamy Webasto, czyli podgrzewacz wody, układ, agregat gaszący lokomotywę. W zasadzie silnik spalinowy aktywowany za pomocą przycisku z zewnątrz lub z kabiny maszynisty. Sprężarka oczywiście z silnikiem elektrycznym, czyli już nie jest napędzana jak na starej Zebrze za pomocą wału z silnika, tylko osobno załączana już przekaźnikami no elektrycznie. Sprężarka śrubowa, już nie tłokowa. Idziemy dalej. Idziemy dalej sobie na tą stronę. Tu jest ciekawostka. Jak wymienić żarówkę, to trzeba... Ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12 śrubek odkręcić. Wziąć przecinak, młotek. Można się dostawać do żarówki halogenowej. Tu mamy chłodnicę. Chłodnicę płynu chłodzącego, silnik spalinowy. A tu jest dysza wylotowa od gaszenia z tamtych butli. Jak na starej SMC jest osobno przedział chłodniczy. No, tu powiedzmy, że też jest, ale troszkę inaczej to jest zorganizowane. Tam jest wentylator, jest przedział, a tu mamy wentylator chłodzenia silnika spalinowego. Tędy od razu zasysa powietrze z całego silnika, plus chłodzi chłodnicę. No i ponadto bierze powietrze, zasysa powietrze właśnie z drzwi, stąd te maty filtracyjne. Czyli jest to takim odkurzaczem. Jedzie z zewnątrz, wciąga wszystko z, nie wiem, jakiejś ładowni, pył węglowy i inne historie. Za te filtry mają zadanie ten pył zatrzymywać. Całe ciepło z kabiny przy okazji jest zabierane, ale to za chwilę tym wentylatorem. A my tu mamy teraz silnik spalinowy, obudowa filtra powietrza do turbiny. Tam jest turbinka.
Tu jest komputerek, filtry, separatorki, filtry paliwa olejowe. No i tu mamy magnecik do sprawdzania poziomu oleju. A tu jest to całe to wymiennik, czyli płyn chłodniczy z olejem się spotyka. Chłodzimy olej przy pomocy płynu chłodniczego silnika. Idziemy sobie dalej. Idziemy sobie, pominiemy jedne drzwi, bo nie ma sensu tam. Stąd lepiej widać. O, tu mamy turbo, jak widać, ciepła, zimna strona. Także takie malutkie, nie takie wielkie jak na tamtej. No i oczywiście wydech. Taki tłumik ciekawy. <laughs> Skrzynia wręcz. No i mamy prądnicę główną na dole. O, trzeba wyostrzyć. O. Prądnicę główną i wzbudnicę, prądnica synchroniczna. Oczywiście za pomocą pasów obie są napędzane, a tam za pomocą wału. Wału prądnica główna i tutaj wzbudnica idzie za pomocą pasów. Jedną stronę mamy obejrzaną. Co ta ostrość się dzisiaj tak gubi? Idziemy na drugą stronę. Tu my już byliśmy, a załączymy sobie bateryjki, niech się świeci. No i idziemy, przechodzimy do przeciwnej strony. Jest i alternator, pasy napędzające wiatrak. A miałem skończyć odnośnie z tego wiatraku historię. Tu jest rozrusznik na dole silnika. Tu jest główne zasilanie 24 V. Trochę podobne jak w samochodzie. Tu mamy tą skrzynię, czyli ten komin do tłumika. Umywalka, zbiornik na umywalkę. No i całe to powietrze idzie tu. Zasysane jest aż pod kabin, czyli tymi płytami podłogowymi też ciepło zimą jest nam zabierane. Bo wiadomo, że są tutaj szczelinki, a tu każda szczelinka się liczy. A tutaj do kabiny zaraz przejdziemy, niech się trochę rozświetli, będzie trochę ciekawiej. Idziemy do szafy elektrycznej. Może światełko jakieś załączymy.
O, już włączyłem. Trochę lepiej szafę żeśmy przy usterce omawiali. Mamy styczniki liniowe, styczniki bocznikowania, bezpieczniki różnego rodzaju, listwy, przekaźniki pomocnicze, czuwaki, no i inne podzespoły, jak jakiś przeciwpoślizg czy komputer nawet. Z tej strony mamy drugi wentylator drugiej grupy silników trakcyjnych, chłodzenia silników trakcyjnych. A tu już wchodzimy do strefy pneumatycznej, czyli hamowania jakieś SHP, odcinanie, luzowanie, no ogólnie pneumatyka w skrócie. No i mamy z drugiej strony szafę. Idziemy do kabiny. Kabinka typowo na Metcomie, czyli mamy tu po prostu wyświetlenia główne parametru, czyli takie jak temperatura silniku, ciśnienie oleju, kierunek jazdy, moc silników trakcyjnych, nastawnik w procentach, czyli tam pozycje tak zwane do 100%, prędkość. O. I można sobie wybierać tam parametry na silniku spalinowym, na hamulcu, obwody trakcyjne, falowniki, prądnice. Tak to mniej więcej się prezentuje kabinka ergonomiczna, fajna. O, tu jest jeszcze na drzwiach. No i co, no, mamy nastawniki, no, hamowanie, jazda lokomotywy, no, czyli nastawnik jazdy po prostu, nastawnik hamulca zespolonego, syreny, kierunki, światełka, radyjko, szybkościomierz, no, nagłe hamowanie, rodzaj to hamowania. Wybieramy pulpit, bo tu mamy jakby dwie kabiny. Lodóweczka jest tu co? O, lodóweczka jest, umywaleczka. O, woda jest, kuchenka. No i tak się ta lokomotywa prezentuje. Można pracować.
To by było chyba na tyle. Taki szybki w skrócie, no 10 minut prawie wyszło nam nagrania. Pogląd na kioska. To trzymajcie, dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem. Cześć!